Korytarze pałacu Kaliguli nie rozbrzmiewały rozmowami ani debatami o polityce. Wypełniały je błagalne krzyki o litość. Pod jego rządami rzymska arystokracja odkryła nowy wymiar strachu, który odbierał godność warstwa po warstwie. Ojcowie byli zmuszani do sprzedawania czystości swoich córek, a mężowie musieli bić brawo, gdy ich żony publicznie upokarzano, jakby okrucieństwo stało się nową formą rozrywki. To nie był chaos zrodzony z szaleństwa. To była metoda. Precyzyjny system, w którym brutalność nie była wybuchem emocji, lecz codziennym rytmem życia. Każdy akt tortur był odnotowany, sklasyfikowany i rozliczony jak zwykły wydatek imperium. Każde okrucieństwo miało swoją cenę, numer rejestracyjny i protokół. Przez tę ponurą biurokrację największe imperium starożytnego świata oddało się w ręce zorganizowanej machiny moralnego rozkładu. Aby zrozumieć, jak Rzym popadł w tak głęboką korupcję, trzeba cofnąć się do chwili, gdy uśmiechnięty młodzieniec został okrzyknięty zbawicielem cesarstwa. Zanim jednak zagłębimy się w ten upadek, pomóż rozwijać nasz kanał. Kliknij „Lubię to” i zasubskrybuj, aby nie przegapić naszych wypraw w mroczniejsze zakątki historii. Gajusz Juliusz Cezar Germanik, znany jako Kaligula z powodu miniaturowych żołnierskich butów, które nosił w dzieciństwie, był ukochanym synem uwielbianego rzymskiego wodza. Jego dojście do władzy uznano za cud. Rzym świętował przez 100 dni bez przerwy. Dla ludu był symbolem kontynuacji legendarnego rodu. Senatorowie wreszcie mogli odetchnąć po latach duszącej paranoi, jaka panowała za panowania cesarza Tyberiusza. Nikt nie mógł przewidzieć, że ten uroczy, elokwentny i pozornie cnotliwy młody człowiek stworzy jeden z najbardziej wyrachowanych systemów zepsucia, jakie znał Rzym. Jego młodość była dziwnym połączeniem przywileju i traumy. Wychowany wśród żołnierzy oddanych jego ojcu, wcześnie nauczył się, jak potężne mogą być oddanie i strach. Był też jednak świadkiem mrocznej strony władzy cesarskiej, tajemniczego otrucia Germanika i powolnego wyniszczenia własnego rodu. Jego matka, Agrypina Starsza, została zesłana, a bracia albo straceni, albo uwięzieni. Kaligula nauczył się przetrwania poprzez udawanie, sprawiał wrażenie nieszkodliwego, głupiego, niegodnego podejrzeń. Życie w pałacu Tyberiusza nauczyło go najważniejszej rzymskiej umiejętności – przetrwać dzięki oszustwu. A ono stało się jego najgroźniejszą bronią.
Gdy po raz pierwszy objął tron, wszystko wydawało się świetliste. Obniżył podatki, uwolnił więźniów politycznych, sponsorował olśniewające widowiska, budował akwedukty, naprawiał główne drogi i nagradzał swoje legiony. Rzym go uwielbiał. Kobiety rzucały kwiaty tam, gdzie przechodził. Dzieci śpiewały pieśni na jego cześć. Senatorowie, ci sami, którzy później drżeli na jego widok, walczyli o choćby jedno spojrzenie w jego stronę. Wydawało się, że po latach strachu i milczenia za Tyberiusza nastała złota era. Kontrast był oszałamiający. Podczas gdy Tyberiusz ukrywał się na Capri, Kaligula otwarcie spotykał się z obywatelami, uczestniczył w ucztach publicznych i jadał z senatorami przy jednym stole. Wydawał się hojny, otwarty, niemal boski w swojej dostępności. Lud był przekonany, że bogowie w końcu zesłali im doskonałego władcę. Ale potem wszystko się zmieniło. Jesienią roku 37 naszej ery niespodziewana choroba niemal go zabiła. Przez tygodnie balansował między życiem a śmiercią. Lekarze opisywali gorączki przekraczające ludzką wytrzymałość, napady tak gwałtowne, że kilku mężczyzn musiało go przytrzymywać i omamy, podczas których twierdził, że rozmawia bezpośrednio z Jowiszem. Rzym zamarł ze strachu. Kapłani składali niezliczone ofiary. Obywatele przysięgali oddać własne życie, jeśli cesarz zostanie ocalony. Gdy w końcu się obudził, coś w nim zniknęło. A może coś nowego zajęło to miejsce. Pierwszy znak wydawał się błahy. Rozkazał, by wszystkim posągom bogów w Rzymie nadano jego twarz. Od tej chwili zmiany nie dało się już ukryć. Mówi się, że ciało zdradza prawdę wcześniej niż język. I ciało Kaliguli zaczęło mówić o czymś głęboko wypaczonym. Jego niegdyś jasne oczy stały się puste i drapieżne, źrenice nienaturalnie rozszerzone. Nie potrafił już spać. Wędrował po pałacu nocami, mamrocząc do posągów, rozmawiając z księżycem, odpowiadając niewidzialnym przeciwnikom. Służba znajdowała go czasem o świcie, nagiego, brudnego, w ogrodach pałacowych, przekonanego, że zasiewa los Rzymu. Lecz to, co siał, nie było przyszłością imperium, lecz ziarnem jego moralnego upadku. Zaczęło się od jego własnego domu, od sióstr Druzylli, Julii, Liwilli i Agrypiny Młodszej. Przestały być jedynie rodziną, stały się pierwszymi ofiarami tego, co wkrótce miało przekształcić się w politykę państwową. Jego obsesja na punkcie Druzylli była szczególnie niepokojąca. Nazywał ją swoją Dianą i traktował jak cesarzową, sadzając obok siebie na miejscach przeznaczonych dla małżonek władców.
Gdy Druzylla zmarła w roku 38, Kaligula całkowicie się rozpadł. Ogłosił żałobę tak surową, że zakazano śmiechu, kąpieli, a nawet wspólnych posiłków rodzinnych. Każdy przejaw radości karano śmiercią. Ale jego żal nie miał nic wspólnego z miłością. Był to gniew człowieka, który wierzył, że śmierć odebrała mu własność. Po śmierci Druzylli obsesja Kaliguli przeniosła się na pozostałe siostry, a wkrótce potem na żony i córki najznamienitszych rodzin Rzymu. Właśnie w tym momencie jego system zaczął naprawdę nabierać kształtu. Kaligula zmuszał arystokratki do aktów z senatorami, sam zasiadając na specjalnie wykonanym złotym tronie, z którego w ciszy obserwował, notując, kto wydawał się chętny, kto się wahał, a kto jedynie udawał, że pragnie go zadowolić. Te notatki później stawały się narzędziem szantażu. Senator, który okazywał entuzjazm wobec Julii Livilli, nagle zaczął bez sprzeciwu popierać wszystkie cesarskie rozkazy. Inny, który się zawahał lub okazał niechęć, odnajdywał po kilku dniach swojego młodego syna, okaleczonego, zniszczonego, żywe ostrzeżenie dla pozostałych. Przekaz był jednoznaczny. Pod rządami Kaliguli zniknęła neutralność. Każdy mężczyzna i każda kobieta mogli zostać przemienieni w współwinnych lub ofiary, a czasem w jedno i drugie jednocześnie. Rzymski lekarz Lucius Scriba pozostawił zapiski, ukryte przez wieki w willi pod Pompejami, opisujące, jak cesarz rozkazał mu badać arystokratki i młode dziewczęta, oceniając ich płodność i wytrzymałość fizyczną. Badania te były upokarzające. Odbywały się w obecności samego Kaliguli, który zadawał obsceniczne i natarczywe pytania dotyczące ciał kobiet. Nie była to przypadkowa brutalność. To była zorganizowana, metodyczna praktyka, przeprowadzana z biurokratyczną precyzją, niemal jak spis ludności. Stawki były ustalone, opłaty znormalizowane. Kaligula przekształcił osobiste wynaturzenie w system administracyjny. Mechanizm stworzony, by niszczyć godność, łamać opór i przemieniać rzymską elitę w posłuszne narzędzie swojej woli. 16 tercji za noc z żoną senatora, 2000 za jego dziewiczą córkę, 5000, jeśli ktoś pragnął obu. Pieniądze nie znikały w tajnych skarbcach, trafiały prosto do cesarskiej kasy, maskowane jako dobrowolne ofiary dla dobra Rzymu. Sam pałac przemienił się w to, co Kaligula nazwał świątynią boskiej służby. I nie był to poetycki zwrot. Przebudował komnaty, korytarze i ceremonie tak, by działały jak elementy świętej machiny.
Każda sala miała swoją nazwę i funkcję. Sala Jowisza była miejscem rytualnych gwałtów, gdzie cesarz odgrywał rolę żywego boga udzielającego błogosławieństw. Istniała też sala Wenus, wykorzystywana do wymuszonych inscenizacji mitologicznych scen z udziałem matron z arystokracji. Nawet sala Priapa, w której upokarzano tych, których cesarz chciał ukarać. Kaligula kazał ozdobić te pomieszczenia freskami, także korytarze z trawertynu, które niegdyś słyszały dyskusje o sprawiedliwości i wojnie, teraz rozbrzmiewały jękami cierpienia. A senatorowie, ci sami mężczyźni, którzy zbudowali imperium, byli zmuszeni chodzić tymi samymi marmurowymi korytarzami, słysząc wszystko, lecz nie mówiąc nic. Struktura była przerażająco drobiazgowa. Na jej szczycie znajdowały się żony senatorów, włączone do tak zwanego kultu cesarskiego. Podlegały ścisłym harmonogramom, nosiły wyznaczone stroje, cienkie syryjskie jedwabie tak przezroczyste, że przypominały szaty rytualne i odprawiały ceremonie o ściśle określonych porach. Po nich przychodziła kolej na ich córki. Niektóre miały zaledwie 12 lat, a wprowadzano je pod pozorem boskiego szkolenia. Jednak ambicje Kaliguli sięgały jeszcze mroczniejszych głębin. Zestaw tajnych notatek opisywał coś, co można by nazwać programem hodowlanym. Kobiety uznane za najbardziej płodne otrzymywały rozkaz rodzenia dzieci, które miały być wychowywane jako poddani pałacu. Dzieci odbierano ojcom i szkolono od niemowlęctwa, by służyły cesarstwu. Każde poczęcie, narodziny i śmierć noworodka odnotowywano skrupulatnie w księgach. Wiele ciąż kończyło się desperackimi próbami uniknięcia porodu. Statystyka, którą cesarscy skrybowie zapisywali po cichu. Mężczyźni również nie byli oszczędzeni. Kaligula rozkazał feminizację synów patrycjuszy, ubierano ich w półprzezroczyste szafranowe szaty, twarze malowano na biało i czerwono, uczono poruszać się tak, by podobać się władcy. Pokazywano ich podczas uczt, po czym wystawiano na aukcję na jedną noc. Jego działania rzadko miały cokolwiek wspólnego z pożądaniem. Chodziło o całkowitą kontrolę. Każdy akt publicznego upokorzenia był komunikatem. Nic świętego nie pozostaje poza jego zasięgiem, żadna tradycja nie jest nietykalna, żadna rodzina nie jest poza jego mocą zniszczenia. Być może najbardziej okrutnym elementem jego systemu było to, że potrafił obrócić rodziny przeciwko sobie. Wielu rodziców było zmuszanych nie tylko patrzeć, ale i uczestniczyć, trzymając pochodnie podczas procesji, podpisując dokumenty zezwalające na służbę swoich żon i córek. Sam Senat został zmuszony do uchwalenia praw, które nadawały jego zbrodniom pozory religijnej świętości.
Jeden z takich dekretów ogłaszał ciało cesarza boskim, czyniąc każdy akt z nim równoznacznym z aktem kultu. Było to prawne rusztowanie zbudowane po to, by uświęcić zepsucie. Kaligula odkrył okrucieństwo głębsze niż przemoc fizyczna, wymuszoną współwinę. Nie tylko atakował rodziny z zewnątrz, przemieniał je w wspólników ich własnej zagłady. Przykład senatora Korneliusza ukazuje to najlepiej. Gdy nakazano mu oddać żonę Liwię, stanął w senacie i odmówił. Był to akt odwagi, lecz śmiertelny. Następnego ranka na schodach senatu znaleziono jego ośmioletniego syna. Okaleczonego, lecz żywego, z ciałem pokrytym napisem, którego nikt nie śmiał zignorować. Lekcja została zrozumiana. Tego samego popołudnia Korneliusz przyprowadził Liwię przed oblicze cesarza. Kilka miesięcy później, gdy zaszła w ciążę z rozkazu władcy, został zmuszony do uznania dziecka za prawowite i do wydziedziczenia pozostałych synów. Upokorzenie oficjalnie stało się prawem. Senat jednogłośnie przegłosował, że każde dziecko zrodzone z cesarzem, niezależnie od jego pochodzenia, będzie miało wyższy status niż synowie urodzeni w legalnych małżeństwach. Prowadzenie takiego przedsięwzięcia wymagało aparatu administracyjnego dorównującego strukturze samego państwa rzymskiego. Ukryci urzędnicy skrupulatnie zapisywali dane w zapieczętowanym archiwum pod Wzgórzem Palatyńskim. Każdy dokument miał ustalony wzór: imię ofiary, wiek, status społeczny, cechy fizyczne, opis czynów, czas trwania, poziom pozornej zgody, wyniki ciąż, kwoty wypłat, nazwiska lekarzy, zapisy obrażeń lub chorób, położne obecne przy wymuszonych porodach, strażników odprowadzających ofiary oraz rachmistrzów zarządzających przychodem. Cesarz rzeczywiście pobierał opłaty za te okropności, a każda moneta trafiała do skarbca. Setki osób stały się częścią tej potwornej biurokracji. Byli nadzorcy zachowania, opiekunowie ceremonialnych szat, licencjonowane położne, skrybowie prowadzący rejestry, strażnicy pilnujący harmonogramów i rachmistrze rozliczający fundusze. Przy tylu zaangażowanych rękach poczucie winy się rozmywało. Nikt nie musiał sam stawać przed własnym sumieniem. Każdy mógł twierdzić, że jedynie wykonywał obowiązek. Niektóre noce przeradzały się w widowiska. Pełnie księżyca oznaczały szczyt rytuałów. Kaligula organizował księżycowe ceremonie płodności w przekształconym, prywatnym amfiteatrze, zamieniając go w pogańską scenę. Dobierał uczestników, gladiatorów znanych z wytrzymałości, nubijskich jeńców sprowadzonych z rubieży imperium, a nawet zwierzęta, tresowane niedźwiedzie, moloskie psy, raz nawet lamparta ofiarowanego jako trybut królewski.
Mężowie, ubrani w senackie togi, byli zmuszeni w milczeniu patrzeć, jak ich żony są hańbione na ich oczach. Cesarz kierował wszystkim z lodowatą precyzją. Ustalał pary, liczby, czas trwania, a nawet pozycje, używając pozłacanego berła ozdobionego obscenicznymi symbolami, by wydawać rozkazy. Skrybowie zapisywali każdy szczegół. Imiona, godziny, inscenizacje. To, co się działo, nie było chaosem, lecz starannie zaplanowanym teatrem władzy. Rytuałem, w którym cierpienie stawało się widowiskiem, a widowisko walutą. Wokół tej deprawacji zakwitła mroczna gospodarka. Sprzedawcy oferowali maści i płukanki do oczu rzekomo łagodzące ból. Podziemni aptekarze handlowali naparami poronnymi. Nauczyciele uczyli ocalonych, jak udawać posłuszeństwo. Lekarze specjalizowali się w odbudowie. Każdy, kto dotknął tej machiny, żądał zapłaty, a zysk stał się jej krwiobiegiem. Chciwość, tchórzostwo, próżność i ambicja – wszystko to zlało się w jeden motyw. Milczeć, podporządkować się, uczestniczyć. Przerażenie nie polegało tylko na tym, że Kaligula był zdolny do takich czynów, lecz że stworzył społeczeństwo, w którym okrucieństwo stało się opłacalne. Cały Rzym został wciągnięty w współudział. Kupcy handlujący luksusowymi towarami doskonale wiedzieli, skąd pochodzi nagłe bogactwo senatorów. Z zapłat za milczenie i uległość. Kapłani błogosławili związki, o których wszyscy wiedzieli, że zostały wymuszone. Poeci pisali wersy, które przemieniały zbrodnie państwowe w heroiczne mity. Oficjalne rejestry milczały o cierpieniu w pałacu, ale ciała ofiar stawały się jedynym ocalałym świadectwem. Blizny układały się na ich skórze jak tajemny język bólu. Spuchnięte brzuchy zdradzały niechciane ciąże. Kobiety nakładały na siebie warstwy ubrań, by się ukryć. Ich twarze były puste, a uśmiechy zatarte przez lata koszmaru. Jedną z nich była Waleria, córka senatora, która po miesiącach wielokrotnych gwałtów całkowicie zamilkła. Lekarze stwierdzili, że jej struny głosowe są nienaruszone. Nie straciła głosu, tylko zdolność mówienia o tym, co przeżyła. Jej milczenie rozprzestrzeniło się jak choroba. Inne kobiety unikały jej wzroku, bo w jej oczach widziały własną przyszłość. Mania Kaliguli przekształciła się w ceremonię. Czerpał przyjemność z zmuszania matek do patrzenia na cierpienie córek, po czym odwracał rolę, każąc matkom przeżywać ten sam ból, relacjonując sceny na głos jak poezję. Nie była to bezmyślna brutalność.
To była doktryna. Niszczenie miłości macierzyńskiej, niewinności dzieciństwa i dumy ojcowskiej uważał za sposób na rozbicie moralnych fundamentów, na których opierał się Rzym. W jego umyśle nie plugawił mitów. On je sobie odnawiał. Bogowie dawnych czasów również krzywdzili śmiertelników. Zeus przybierał zwierzęce postacie, by tego dokonywać. Kaligula jedynie zmechanizował te mity, nadając boskiemu okrucieństwu twarz biurokracji. Opór był rzadki i niemal zawsze kończył się śmiercią. Niektóre kobiety kradły truciznę z ogrodów pałacowych lub przekupywały służących, by im ją przynieśli, i wypijały ją, zanim zostały pojmane. Inne same się oszpecały nożami lub ogniem, mając nadzieję, że kalectwo ocali je przed włączeniem do jego systemu. Jednak cesarscy medycy byli mistrzami w przywracaniu zarówno życia, jak i pozorów urody. Wiele kobiet, które próbowały odebrać sobie życie, zostało odratowanych i siłą włączonych z powrotem do widowiska, a ich kara została zaostrzona przez dodatkowe publiczne upokorzenia, mające odstraszyć innych. Ci, którzy okaleczyli się sami, również nie znajdowali litości. Kaligula ogłosił, że piękno nie ma znaczenia w boskiej służbie. Czasem nawet kazał prowadzać okaleczone ofiary podczas ceremonii, twierdząc, że niedoskonałość czyni rytuały czystszymi. W rzeczywistości nie istniała żadna droga ucieczki. Ci, którzy ośmielili się zbiec, byli ścigani przez donosicieli i tajną policję cesarską, a po schwytaniu karani w sposób, który często obejmował całą ich rodzinę. Archiwa cesarskie rozrastały się bez końca, wypełnione dziesiątkami tysięcy szczegółowych raportów. Każde wykroczenie miało własny kod, kategorię i podkategorię. Były formularze do wypełnienia, procedury do przestrzegania, hierarchię do uszanowania. Księgowość prowadzono z taką samą precyzją jak rejestry podatkowe i spisy ludności imperium. Kaligula od czasu do czasu zamieniał te dokumenty w narzędzie terroru. Czytał je publicznie w Senacie, wybierając przypadkowe nazwiska, tak by ojcowie i mężowie musieli słuchać, jak chłodne opisy odsłaniają okrucieństwa dokonane na ich żonach i córkach. Zapis 34.6. Julia, żona Marka Antoniusza, 4 godziny, 6 uczestników, ciąża potwierdzona. Publiczne upokorzenie stanowiło część kary. Takimi pokazami cesarz budował wspólną pamięć traumy, zapewniając, że Rzym nigdy nie zapomni, do czego zdolna jest władza absolutna. Gwardia pretoriańska, jego elitarna straż, nie była jedynie świadkiem. Była wpleciona w samą strukturę systemu. Nagradzano ją ofiarami po tym, jak cesarz kończył swoje rytuały.
Pretorianie uczestniczyli w obrzędach, strzegli sal, stając się współautorami jego woli. Wśród nich był Kasjusz Cherea, zahartowany żołnierz, którego Kaligula wielokrotnie publicznie wyszydzał. Zaczęło się od drobnych żartów z jego głosu, zlecanych mu upokarzających zadań, lecz z czasem drwiny narastały, aż w końcu coś w nim pękło. Jego gniew nie zrodził się ze współczucia, lecz z bólu własnego upokorzenia. Nocą 24 stycznia roku 41 naszej ery Kaliguli zaplanował ostatnią, najbardziej brutalną ceremonię, szczyt swoich publicznych spektakli. Żony senatorów miały zostać wystawione przeciw gladiatorom w groteskowej aukcji, podczas której ich wartość wykrzykiwano jak cenę bydła. 20, 30, 40. Ciała poruszały się mechanicznie, wyzute z woli oporu. To był finałowy spektakl. Następnego ranka, gdy Kaligula przechodził podziemnym korytarzem prowadzącym do teatru, Cherea wraz z kilkoma spiskującymi pretorianami zasadzili się na niego. Dźgali go wielokrotnie, dziesiątki razy, w tym jednym ciosem wymierzonym w genitalia, symbolicznym odwróceniem jego lat seksualnego okrucieństwa. Ironia była okrutna i bolesna. Ci sami ludzie, którzy podtrzymywali jego system, stali się tymi, którzy zniszczyli jego twórcę. Żona Kaliguli, Milonia Cezonia, została zabita niedługo później. Jego mała córka, Julia Druzylla, zaledwie dziecko, również została zamordowana. Spiskowcy pragnęli całkowicie wymazać dynastię, lecz nawet po śmierci cesarza wyrządzone zło nie mogło zostać cofnięte. Dokumenty, ciąże, blizny i wspomnienia przetrwały. Nowy władca, Klaudiusz, wydał dekret Damnatio Memoriae, formalne potępienie i wymazanie imienia Kaliguli. Posągi zburzono, inskrypcje zdrapano, monety z jego wizerunkiem przetopiono. Oficjalna pamięć została oczyszczona, lecz pergamin i ludzkie ciało nadal pamiętały. Dzieci zrodzone z programu hodowlanego dorastały, nie znając własnego pochodzenia. Ocaleni nieśli swoje tajemnice aż do starości. Ojcowie, którzy niegdyś stali z pochodniami podczas cesarskich obrzędów, nigdy więcej nie potrafili spojrzeć córkom w oczy. Śmierć Kaliguli zakończyła życie jednego człowieka, lecz nie system, który stworzył. Instytucje przeżywają swoich twórców. Podręczniki zorganizowanego okrucieństwa, rejestry, zezwolenia i ramy prawne nie umarły wraz z nim, jedynie czekały, by znaleźć nowe zastosowanie.
Bez rodzin dość silnych, by chronić i bez praw zdolnych bronić bezbronnych, przyszłe pokolenia zrozumiały, że zło potrafi przetrwać swojego stwórcę, przekazywane z jednej biurokracji do drugiej, niczym dziedziczna choroba. W końcu echo tamtej nocy stało się najbardziej potępiającą prawdą imperium. Ludzie oklaskiwali morderstwo tymi samymi dłońmi, którymi niegdyś trzymali pochodnie podczas jego ceremonii. Na zewnątrz imperium kroczyło naprzód, lecz w środku jego dusza była pęknięta. Dzieci naznaczone przez program, kobiety, które starzały się w milczeniu i mężczyźni, którzy usprawiedliwiali swoje posłuszeństwo, wszyscy stali się dziedzicami mrocznego dziedzictwa. Kaligula nie tylko pogrążył się w deprawacji, on ją skodyfikował, tworząc plan, jak przemienić okrucieństwo w narzędzie władzy. A plany, raz narysowane, nigdy naprawdę nie znikają.